Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie drugie. Funkcja liniowa określona wzorem f od x równa się m minus 2 razy x plus 4 przyjmuje wartości ujemne wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do przedziału otwartego od minus nieskończoności do minus 3. Oblicz m. No dobrze, co my wiemy o naszej funkcji? Wiemy, że przyjmuje wartości ujemne, gdy x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 3. Zatem możemy wnioskować z tej informacji, że jest to funkcja rosnąca. Czyli jej współczynnik kierunkowy będzie większy od zera. No ponieważ w pierwszej części, jak widzimy, przyjmuje wartości ujemne. Następną informacją, którą możemy wywnioskować, jest to, że minus 3 będzie jej miejscem zerowym, czyli punkt o współrzędnych minus 3, 0. No dobrze, no i korzystamy z tych informacji, czyli wiemy, że współczynnik kierunkowy jest większy od zera, ponieważ funkcja jest rosnąca, czyli w naszej funkcji wypisujemy sobie współczynnik kierunkowy a, to jest wyrażenie stojące przy x, czyli m minus 2, a wyraz wolny b jest równy 4. No i wiemy, że współczynnik kierunkowy jest większy od zera, zatem zapisujemy nierówność. M minus 2 jest większe od zera, minus 2 przerzucam na prawą stronę nierówności, czyli do obu stron nierówności dodaję 2. Stąd m jest większe od 0 plus 2, czyli 2, zatem m należy do przedziału otwartego od 2 do plus nieskończoności. Teraz wyznaczymy dokładną wartość m, korzystając z miejsca zerowego. No tak jak już powiedzieliśmy, należy podejrzewać, że minus 3 jest miejscem zerowym, czyli mamy punkt należący do wykresu tej funkcji o współrzędnych minus 3, 0. No i teraz w miejsce x w naszym wzorze wstawimy pierwszą współrzędną tego punktu, czyli minus 3, a w miejsce y drugą współrzędną, czyli 0. Otrzymujemy 0 równa się m minus 2 przepisujemy razy za x bierzemy minus 3 i plus 4 przepisujemy. 0 przepisuję, tu wykonujemy mnożenie, minus 3 razy m to minus 3m, a minus 3 razy minus 2 to plus 6 i przepisujemy plus 4. 6 plus 4 to 10 i przerzucam dziesiątkę na lewą stronę mojego równania, czyli od obu jego stron odejmuję 10. Zamieniam od razu stronami, czyli mamy minus 3m jest równe 0 minus 10, czyli minus 10. Gubimy minus trójkę, czyli dzielę obie strony równania przez minus 3. Stąd m jest równe minus 10 podzielić przez minus 3. Dzielimy dwie liczby ujemne, zatem wynik mamy dodatni, wyciągamy całe, mamy m jest równe 3 całe i 1 trzecia.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.